Okej, jak to było? Każdy bydgoszczanin statystycznie zużywa na dobę około dziesięć wiader wody. Okay. Kapiący kran zwiększa rachunki o pięćdziesiąt złotych rocznie, więc warto go naprawić. Twarda woda jest dobra dla ludzi, zawiera dużo minerałów, niekoniecznie lubią ją urządzenia. O, cześć! Chciałabym Wam pokazać dzisiaj Bydgoszcz z góry, żebyście zobaczyli miejsca, które odwiedzaliśmy podczas poprzednich odcinków naszego cyklu. Ale najpierw chciałabym podsumować kilka ciekawych faktów. To będzie odlotowy odcinek. Dacie się zaprosić? Panie prezesie, za nami dwadzieścia pięć różnych faktów o bydgoskiej wodzie. Może spróbujemy sobie przypomnieć choć kilka. Ja starałam się zapamiętać chociaż niektóre.
Zgoda, ale bez żadnych ściąg, proszę. Wiedzę najlepiej utrwalamy odpytując. Pani Malwino, jakie ujęcia wody zaopatrują miasto nasze, kochane Bydgoszcz, w wodę?
Mamy dwa ujęcia czynne. Jedno z nich to jest ujęcie powierzchniowe, Czyżkówko. Drugie to ujęcie głębinowe, Las Gdański.
Tak, bardzo dobra odpowiedź. Las Gdański, no, szczególne ujęcie, woda wysokiej jakości, a też o walorach zdrowotnych, o czym zapewne później. A jak często badamy tą wodę w wodociągu?
Woda badana jest non-stop, online. Ponadto jest kilkanaście razy badana przez Laboratorium Miejskich Wodociągów i Kanalizacji. Kilkanaście razy dziennie.
No i te badania potwierdzają tą wysoką jakość, o której wielokrotnie mówiliśmy. A jaki mamy zapas wody na ujęciu wody na Czyżkówku?
Mamy miesięczny zapas wody dla bydgoszczan. Ponadto ona jest cały czas świeża, ponieważ znajduje się w naturalnym zbiorniku, na którym można, tak w zasadzie powiedzieć obrazowo, rośnie las, więc ona jest w naturalny sposób przechowywana.
No bardzo dobrze, dodam tylko, że mamy jeszcze w zbiornikach retencyjnych już na sieci wodociągowej zapas na jedną dobę w razie przerwy poboru wody z ujęcia wody. Mamy ten zapas dla mieszkańców Bydgoszczy. Bardzo dobrze, no piątka.
Uff!
Teraz powtórki ciąg dalszy. Proszę próbować mnie zaskoczyć.
O, to się przecież raczej nie uda, panie prezesie, pan na temat bydgoskiej wody chyba naprawdę wie wszystko. No ale dobrze, yy, spróbuję. Yy, o, jaki pierwiastek w naszej wodzie bydgoskiej wpływa na poprawę humoru?
O dziwo jest taki pierwiastek, jest to lit, jest jego duża zawartość w wodzie z ujęcia wody w Lesie Gdańskim, o tych wysokich walorach jakościowych, ale i zdrowotnych. E, Oprócz tego jest stront, który bardzo pozytywnie wpływa na układ kostny, a lit jest pierwiastkiem, który poprawia rzeczywiście humor, nawet jest używany w leczeniu pewnych schorzeń, które związane są z depresją. Stront i lit to są te pierwiastki, którym brakuje osobom starszym. I właśnie osoby starsze już w podeszłym wieku powinny pić wodę, która zawiera te pierwiastki. Poza tym jest wapń, magnez, potas, bardzo ważne dla naszego organizmu jako materiał budulcowy kości, jako te pierwiastki, które powodują prawidłową pracę układu krążenia, ciśnienie krwi, pobudliwość nerwów, układ nerwowy. To są bardzo ważne, kluczowe dla naszego zdrowia pierwiastki i te w wodzie bydgoskiej z ujęcia w Lesie, w Lesie Gdańskim są obecne.
Wszystko się zgadza. Dlatego nieustannie zachęcamy Państwa, abyście odkręcali kran i bez obaw pili bydgoską kranówkę. A jak już jesteśmy na tym temacie, to dopytam, ile kosztuje litr bydgoskiej wody z kranu?
Litr wody kosztuje dokładnie pół grosza. Niewiele, ale przy okazji powiem, że przez siedem lat nie zmienialiśmy ceny za wodę i za ścieki w Bydgoszczy i przez następne dwa lata będzie ta sama cena, czyli w sumie dziewięć lat niezmienianej ceny za wodę i za ścieki. Jest to ważne osiągnięcie.
Warto zapamiętać. I jeszcze, jeszcze jedno pytanie. Może akurat, może teraz Pana zaskoczę. Ilu procentowo bydgoszczan mniej więcej decyduje się pić wodę z kranu?
Prowadzimy badania ankietowe i pięćdziesiąt sześć procent bydgoszczan dokładnie potwierdza, że pije wodę z kranu. Prawie dziewięćdziesiąt procent ma świadomość jakości, natomiast jeszcze jest przed tą decyzją, żeby zacząć tą wodę z kranu pić. Także zachęcam.
Wszystko się zgadza. Podsumujmy. Panie prezesie, solidna powtórka za nami. Mówiliśmy o wodzie, jej jakości, o ujęciach. Trochę tajemnic ciągle jeszcze kryje przed nami jednak deszcz. Zdradzę Panu, że wzbiję się dzisiaj w powietrze w jego poszukiwaniu.
No, chyba nie będzie padać dzisiaj.
<laughs> Rzeczywiście, może być różnie, ale spróbuję. Natomiast nim to nastąpi, chciałam jeszcze podpytać, czy w Bydgoszczy w ostatnich latach pada częściej?
Pada rzadziej. To jest powszechnie tylko w Bydgoszczy, to jest efekt zmian klimatycznych. Pada rzadziej, ale za to bardzo intensywnie. O ile kiedyś dawno, dawno temu deszcz to był kwadrans, około dziesięć milimetrów suma opadu, dzisiaj to są trzy kwadranse i trzydzieści milimetrów i więcej. W efekcie co to powoduje? Powoduje potopienia, zalania ulic, budynków, piwnic i w odpowiedzi na to budowaliśmy kanały, które miały tą wodę deszczową jak najszybciej odprowadzić do rzeki, ale ten wyścig przegraliśmy. Natura zawsze jest silniejsza, dlatego w Bydgoszczy realizujemy projekt oparty o koncepcję tak zwanej rozproszonej retencji, czyli budowie wielu zbiorników, dokładnie sześćdziesięciu sześciu, które pozwolą nam wodę deszczową zatrzymać w czasie tego nawalnego i bardzo intensywnego deszczu, aby później po oczyszczeniu, uzdatnieniu tą wodę wykorzystać do nawadniania zieleni, do uzupełniania wody w stawach, w oczkach wodnych. To jest takie bardzo nowoczesne, nowatorskie spojrzenie na gospodarowanie wodami deszczowymi, bo deszcz to zysk. To jest dobro, które powinniśmy zatrzymać i umiejętnie nim gospodarować, aby uniknąć tego, co jest konsekwencją zmian klimatycznych, czyli deficyt wody, uboga szata roślinna, brak tej szaty roślinnej i to, co widzimy na co dzień.
I to zapamiętajmy.
Jeszcze przypomnijmy o suszy naszym widzom, ponieważ często nas nią teraz straszą. Czy to nie jest przesada mówienie, że wkrótce Polska będzie jak Egipt, sucha, z niedoborem wody do picia? Niedawno uspokajał Pan, że brak wody bydgoszczanom nie grozi.
I cały czas tak będę mówił, jestem spokojny o to, że nam, bydgoszczanom, w Bydgoszczy wody nie zabraknie. My wiedzieliśmy o tych ograniczeniach, o tym, co nas czeka w przyszłości, dlatego tak zaplanowaliśmy system wodociągu dla miasta Bydgoszczy, jeżeli chodzi o wydajności ujęć, czy zasoby wodne na tych ujęciach, czy retencję na ujęciu infiltracyjnym, czy w zbiornikach na sieci, aby tej wody nam nie zabrakło nawet wtedy, kiedy potrzebujemy jej dużo, dużo więcej w okresie suszy. Pamiętajmy o tym, aby wodą gospodarować w sposób racjonalny. Natomiast my jesteśmy częścią ekosystemu. Wpływamy na ten ekosystem w sposób negatywny bądź pozytywny. Wiele lat temu wpływaliśmy bardzo negatywnie. W efekcie są zmiany klimatyczne, które są faktem. To jest łatwe do zaobserwowania, szczególnie jeżeli obserwujemy lodowce. Od tysiąc dziewięćsetnego roku poziom mórz podniósł się około dwudziestu do trzydziestu centymetrów na skutek właśnie topnienia lodowców. Naukowcy szacują, że do końca tego stulecia, do dwa tysiące setnego roku, powierzchnia lodowców w wielkich górach w Azji skurczy się o jedną trzecią. Ale pamiętajmy o tym, że z tego obszaru wypływają rzeki, które zaopatrują wodę około osiemset milionów ludzi. Dla nich to będzie katastrofa. Te prognozy również mówią o tym, że zasoby wodne w basenie Morza Śródziemnego w Australii, dzisiaj już bardzo niskie, zmniejszą się jeszcze o kolejne dziesięć procent. Dlatego bardzo ważne jest rozważne, racjonalne zużywanie wody, umiejętne nią gospodarowanie. Nawet zatrzymując deszczówkę na terenie swojej posesji, mamy wpływ na przeciwdziałanie zmianom klimatycznym i o to apelujemy.
Podsumujmy. Błękitne niebo, ciepło, słoneczko. Umówmy się, deszczu raczej u góry nie spotkam. Nawet gdyby był, to zdążyłam go polubić. Ale pokażę Wam inne piękne miejsca z góry. Zobaczymy Brdę, ujęcie wody Czyżkówko, Las Gdański. Gotowi? No to chodźmy.
Tutaj dokładnie pod nami znajduje się ten ogromny zbiornik naturalny, w którym gromadzona jest woda. Ona potem finalnie trafia do naszych kranów. Widzicie las? Bo woda znajduje się pod nim. O, a tutaj jest fragment Brdy, ujęcie powierzchniowe Czyżkówko. Połowa miasta dostaje wodę właśnie z tego ujęcia. A tutaj mamy centrum i Starówkę. O, tam odbywają się jedyne w Europie zawody pływackie na otwartej rzece w centrum miasta. Chyba widzę jakichś kajakarzy. A może nie? Ojej, wszystko z góry jest takie maleńkie. O, a tu Dolina Pięciu Stawów. Przed chwilą tam byliśmy. To miejsce to jeden z przykładów, jak naturalnie można łapać deszczówkę. Takie sztuczne i naturalne zbiorniki na wodę będą w Bydgoszczy w liczbie siedemdziesięciu po rewitalizacji. Wow, to był naprawdę odlotowy widok. Sami przyznacie, że Bydgoszcz, Brda, Wisła z tej perspektywy są naprawdę piękne. Mam nadzieję, że i Wam się podobało. Dziękujemy Wam za cały cykl. Mam nadzieję, że będziecie wracać do tych wszystkich ciekawostek o bydgoskim H dwa O, które zebraliśmy w ostatnim czasie. Możecie do nich wrócić, bo wszystkie odcinki dostępne są na YouTube. Tymczasem do zobaczenia!